Projekt Cyberbezpieczeństwo z Minecraftem. Lekcja cztery. Dla uczniów klas czwartych, szóstych. Korzystanie z mediów społecznościowych. Przestrzeń cyfrowa jest dziś nierozerwalną częścią naszej codzienności. Tutaj rozmawiamy, dzielimy się wrażeniami, szukamy informacji i się bawimy. To zarazem środowisko, w którym kryją się wyzwania. Niewłaściwe zachowania, nadmierna otwartość czy nieprzemyślane decyzje mogą mieć konsekwencje nie tylko w świecie wirtualnym, ale i realnym. Aktualność tego tematu jest szczególnie widoczna u młodych ludzi, którzy na co dzień korzystają z mediów społecznościowych. Każdy wpis, zdjęcie czy komentarz staje się częścią naszej cyfrowej tożsamości. Dlatego coraz ważniejsze jest, by nauczyć się przemyśleć, co i dlaczego udostępniamy, jak się komunikujemy i jak chronimy siebie przed możliwymi zagrożeniami. Na lekcji przyjrzymy się temu, jak nasze zachowanie w internecie wiąże się z szacunkiem dla innych i odpowiedzialnością za własne wybory. To nie tylko kwestia osobista. Od naszych działań zależy, jaka będzie wirtualna społeczność, w której uczestniczymy. Porozmawiamy więc o wspólnych zasadach, które pomagają tworzyć bezpieczną i przyjazną przestrzeń dla wszystkich. Ta lekcja została przygotowana jako podróż z drogowskazami.
Najpierw poznamy specyfikę dzielenia się treściami, potem przeanalizujemy ustawienia prywatności i ich znaczenie, a na koniec omówimy reakcje na sytuacje ryzykowne lub nieprzyjemne. Każda część zaprosi nie tylko do wykonania zadań, ale też do zatrzymania się na chwilę refleksji, którą później wspólnie omówimy. Najważniejsze, ta podróż nie służy znalezieniu jedynej słusznej odpowiedzi. Ma pomóc zrozumieć, że nasze wybory w internecie nie są przypadkowe, lecz kształtują zarówno nasze życie osobiste, jak i życie wspólnoty. Dlatego na końcu lekcji refleksja stanie się okazją do połączenia wszystkiego w całość i wyznaczenia wskazówek, które pomagają być nie tylko aktywnym, lecz także odpowiedzialnym uczestnikiem internetu. Temat jest bliski uczniom, bo ich codzienność ściśle wiąże się z przestrzenią cyfrową, mediami społecznościowymi, wiadomościami i różnymi społecznościami. Odpowiedzialne zachowanie w sieci pomaga uniknąć nieporozumień, chroni prywatność i buduje dojrzałą tożsamość cyfrową. Ponadto uczniowie zdobywają umiejętności potrzebne nie tylko dziś, ale i w przyszłości. W szkołach temat ten jest ważnym narzędziem wspierania świadomości uczniów. Daje możliwość rozpoznawania zagrożeń, o których uczniowie czasem nawet nie myślą.
Dyskusje na lekcji stają się również sposobnością do wzmacniania wzajemnych relacji. Może to tworzyć bardziej otwarte i bezpieczne środowisko nauki, zarówno w klasie, jak i w przestrzeni wirtualnej. Temat zachęca, by zatrzymać się i przyjrzeć naszej relacji z przestrzenią cyfrową. Przypomina, że każdy wybór zostawia ślad i kształtuje środowisko, w którym działamy. To okazja, by przemyśleć, jakie kierunki wybieramy dziś i jakie mogą mieć konsekwencje jutro. Na zakończenie lekcji warto zastanowić się, jakie sytuacje w internecie dziś zobaczyliśmy i jak odzwierciedlają one nasze codzienne wybory. Dobrze jest omówić, czy dzielenie się określonymi informacjami zawsze jest konieczne, czy czasem lepiej zachować je dla siebie. Taka refleksja pomaga rozpoznać granice między bezpieczeństwem a otwartością. Ta lekcja zaprasza w bezpieczną podróż badawczą. Zobaczymy, dlaczego w mediach społecznościowych warto dzielić się treściami odpowiedzialnie. W historię wprowadzi nas nauczycielka, wyznaczy cel eksploracji i przypomni, że ciekawości zawsze towarzyszą szacunek i prywatność. Wędrując po różnych przestrzeniach, przyjrzymy się społecznościom i forom, które warto lepiej zbadać i ocenić, na ile bezpieczne jest tam udostępnianie informacji. Kolejne zadanie dotyczy poznania ustawień prywatności i sposobów najlepszego korzystania z nich przez samą osobę. Odwiedzimy stację bezpieczeństwa, gdzie uzyskasz o tym więcej informacji. To dobra okazja, by przemyśleć, dlaczego w przestrzeni cyfrowej najpierw warto zadbać o własne bezpieczeństwo. Ta część łączy teorię z praktyką. Ustawienia prywatności nie są tajemnicą, lecz przełącznikami, którymi sami zarządzamy.
To skłania do rozważenia, jak ustawienia prywatności wspierają nasze bezpieczeństwo. Można podzielić się przemyśleniami, z jakich ustawień korzystamy i czy rzeczywiście odpowiadają one naszym potrzebom. Taka rozmowa pomaga zrozumieć, że narzędzia technologiczne działają tylko wtedy, gdy świadomie je kontrolujemy. Później dowiemy się, co robić, gdy rozmowa w internecie budzi niepokój lub strach. Zwrócimy też uwagę na to, jakimi informacjami ludzie dzielą się w mediach społecznościowych i rozwiążemy związane z tym zadania. Temat zachęca do refleksji, dlaczego nie warto dzielić się w sieci wszystkim. Przeanalizujemy, co znaczy być odpowiedzialnym za własne cyfrowe wybory i jak tworzyć przyjazną społeczność internetową. Wszystkie zadania zostały zaprojektowane tak, by były jasne i dostępne dla każdego. Jeśli coś wyda się trudne, pomogą czytelne oznaczenia, krótkie wyjaśnienia i wskazówki nauczyciela. W tej lekcji poświęcamy uwagę temu, jak zachowanie w sieci zależy od naszych wyborów. Te wybory będzie można omówić z nauczycielem i rówieśnikami, zastanawiając się, jak pomagają one budować bezpieczniejsze środowisko cyfrowe. Warto przemyśleć, jak postępujemy, gdy napotykamy w internecie nieprzyjemne lub podejrzane sytuacje. To zachęta do dyskusji, które działania wydają się najskuteczniejsze i dlaczego. Takie wskazówki stają się praktyczną mapą, która pomaga czuć się pewniej w środowisku cyfrowym.
Część praktyczna zachęca do nabywania i utrwalania codziennych nawyków bezpieczeństwa. Drobne działania każdego dnia przeradzają się w niezawodne przyzwyczajenia. Dyskusje i próby w klasie dają możliwość sprawdzenia rozwiązań w realnych sytuacjach i wymiany doświadczeń. Cel ostateczny, by odpowiedzialne zachowanie stało się naturalnym wyborem, a nie jednorazową aktywnością na lekcji. Na zakończenie lekcji łączymy wykonane zadania i wydobywamy kluczowe wnioski. Omówienie pomaga nazwać, które praktyki się sprawdziły, a które wymagają korekt, oraz utrwalić klasowe zasady. W ten sposób refleksja staje się drogowskazem dla dalszej nauki i podejmowania decyzji. Projekt Cyberbezpieczeństwo z Minecraftem. Na realizację projektu przeznaczono kwotę pięćdziesiąt tysięcy pięćset dwadzieścia pięć euro i osiemnaście centów, finansowaną ze środków programu Cyfrowa Europa Unii Europejskiej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego dwadzieścia pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa euro pięćdziesiąt dziewięć centów oraz współfinansowaną ze środków ogólnego finansowania Republiki Litewskiej dwadzieścia pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa euro pięćdziesiąt dziewięć centów. Pakiet lekcji można pobrać z podanej strony internetowej.